O, walnięta podłoga. <clears throat> Jest elegancko, ale w kamerce widać kurcze jasne i ciemne deski. Na żywo tego tak nie widać. Tu widać taką ciemną dechę, a na żywo tego tak nie widać bardzo. No ale co? Takie deski, ja nie będę wybierał. Bez przesady. Jutro listwowanko. Jutro listwowanko i jutro ten pokój. Tu też mi ładnie wyszło. Widzę, że wyszło prawie idealnie. Z tej strony wcinek, ten, który jest za futryną, i z tej strony wcinek, który jest za futryną. Wyszło, kurczę, praktycznie co do milimetra. Nie wiem, może będzie milimetr różnicy, może dwa nawet, ale to jest nic. To, co na samym początku mówiłem, że zaczynając ten pokój, wchodząc do tamtego i przechodząc do tego, może się okazać, że się przekosimy. O dziwo, nie kosimy się. I muszę zwrócić honor murarzom, którzy stawiali od początku yy, budynek, bo kąty na ścianach są ładne. No wiadomo, że tynkarze ponadrzucali, ale ta ściana, która była krzywa i jest krzywa względem łazienki i względem tej ściany kuchennej, była przestawiana. Finalnie ta ściana stała tu. I dlatego, że pani chciała mieć... Yy, sorry, ona była przestawiana w drugą stronę, łazienka była mniejsza, ta ściana stała tu. Jakby, te, jakby przy kominie. A pani chciała mieć większą łazienkę yy, kosztem korytarza i tą ścianę kazała przestawić. Już po pomurowaniu, bo pani tutaj była jeszcze przed tynkami, a już po murowaniu i ta ściana stała właśnie w tym miejscu. I podejrzewam, że ludzie, którzy murowali ten budynek, to byli ludzie, którzy mieli trochę pojęcia o murowaniu, a chyba kto, wszyscy, którzy robią pod de-, na, na deweloperkach, wiedzą, że każdy deweloper ma takiej ekipy, że trzeba klientowi tynk poprawić, posadzkę zeszlifować, bo jest gdzieś garb. I to są tacy, wiecie, złapanki. Oni przychodzą, robią to na odpierdziel i uciekają. Jak trzeba poprawić, to idą drugi raz. I tak można z nimi w kółko się ganiać. I podejrzewam, że to oni stawiali tą ścianę, przestawiali i dlatego ona jest taka spiździelona, że w ogóle nie ma kąta. Nikt nie, nie połaszczył się, żeby złapać kątownik. Mało tego, nikt nie połaszczył się, żeby od tamtej ścianki nawet zmierzyć tu i od tamtej ścianki zmierzyć tu. No, rozumiem, jakby się pomylili o pół centymetra, ale walnąć się o trzy i pół centa, no to jest lekkie przegięcie. Pomijam to, to już <clears throat> było, minęło. Widać na podłodze? Kto mi teraz powie, że tu widać trzy i pół centymetra walnięcia? Kto mi teraz powie, że tu widać trzy i pół centymetra? W życiu nie zauważycie. Pierwsze jest zgubione na tej dużej płytce. Na tej małej wcince jest tylko jakieś cztery milimetry różnicy między tą a tą stroną.
Nie do zobaczenia. No i wkleiłem sobie, wkleiłem sobie te listewki na ledy. Muszę to już ogacać pomału, wklejać ledy, zasłonki, bo to ma być pomalowane w kolor ścian, bo srebrny jest B. Także będę tutaj małym wałeczkiem to męczył, żeby to pomalować w kolor ściany. Tutaj to spoko, bo dużym wałkiem się pierdyknie. On położy tutaj kolor, <clears throat> gorzej z tamtym, który jest tam przy brzegu. <clears throat> I tyle. I zbierać się i do domu, bo za oknem już ciemno. <clears throat> Ale fuga jest tak wycięta, że można było ją uzupełnić yy, korkiem, silikonem, nie wiem czym. Pani ma coś kupić, ja już tutaj nie doradzam, bo, bo po prostu nie. Pani ma coś kupić, ma być tu wypełnione i te miejsce tylko między szafkami ma być bez listwy, bez niczego. Pani strasznie nie chciała listwy, więc ten panel tu jest wklejony. A jak on jest wklejony? No jest wklejony moim sposobem. Yy, takim, że to się spokojnie sprawdza, pracuje panel i nic się z tym nie dzieje. Na takim odcinku gdzieś dziesięć piętnaście centymetrów jest panel przyklejony. Na czym to stoi? Wanna stanęła na swoim miejscu. Wanna stanęła na swoim miejscu, ale wanna jest krzywo wyszlifowana dołem. <laughs> Kurczę. Zobaczcie, chciałem zrobić równą szczelinę wszędzie, ale się nie da, bo jak macie wszędzie szczelinę równą, to zobaczcie, jak dziób schodzi. Dziób schodzi prawie do zera. Od tego momentu jest normalnie tak w dół. Ja wiem, że ja mógłbym ją wykojfasić do góry nogami, szlifować to, ale ja nie będę fabryki poprawiał. Podniosłem na stopkach, tam zrobiłem minimalną szczelinę, żeby nie dotykało płytek, żeby nie chciała chrupnąć. Dziura jest większa niż powinna być, ale niestety tak musi być, bo od pleców, od strony ściany też jest minimalna przerwa. Jak ja ją położę tu na tą stronę, ktoś powie, to tam mi się powiększy dziura, oczywiście, ale jak ją będę tu kładł, to już mi czubek dotyka płytek. Jest krzywo wanna po prostu odlana tam dołem. Nie mój problem, nie będę poprawiał. Yy, I co? Oczywiście mi paneli zabrakło. Ja się liczyłem z tym, że zabraknie, bo jak pani chciała na jedną trzecią minięcie zrobić, czyli jedna trzecia długości, jedna trzecia długości, czyli powstają wam takie schodki symetryczne, to wiedziałem, że będzie dużo odpadu, bo, bo będzie dużo odpadu. A następna sprawa, że z tego co odciąłem, nie mogłem zakańczać, bo brakowało dosłownie pięć centymetrów. Czyli nawet jakbym ten wymiar zmienił na jednej trzeciej, nieważne w którą stronę, odcięty kawałek z tamtej strony zabierałem i tu nie mogłem nic docinać w sensie tego najdłuższego kawałka, bo brakowało pięć centymetrów. A jak odcinałem krótszy wcinek, no to odpadu powstawało czterdzieści centymetrów. Czyli pięć centymetrów zabrakło, żeby, wiecie, można było deskę wymieniać i jechać ze strony prawej na lewą. Kto kładzie podłogi, to wie, o co chodzi. Także dlatego i z każdego takiego paska było czterdzieści centymetrów odpadu, czyli sobie policzyć razy deski. Tu jest, nie wiem, ich trzydzieści albo trzydzieści dwie deski jest, rządki. Czyli trzydzieści dwa razy czterdzieści centymetrów. To nie wiem, chyba ze dwie i pół paczki, trzy paczki odpadu poszło. I dlatego zabrakło, a zabrakło dosłownie dwie paczki.
Zabrakło mi piętnaście desek, a dwie paczki to jest szesnaście. Czyli jakby tego spadu tyle nie poszło, to by było około paczki, może półtora zapasem. No i tyle w temacie. Tyle jest zrobione. Jest babol projektowy zrobiony w mieszkaniu, ale to już, że tak powiem, wpadłem na to z inwestorką, tu jak rozmawialiśmy. Lico zabudowy górnej miało być licem płytek dolnych, ale teraz tu słupek, który staje, bo tu będzie stał taki słupek, idzie wam tam zabudowa kuchenna, wychodzi tutaj na słupek, który jest w, w pokoju i idzie do przedpokoju. Tylko że ten słupek, który wystaje do salonu, on stoi na zero z zabudową górną. Jeżeli stoi na zero z zabudową górną, to idzie, idzie, idzie tu do dołu i stoi na zero z zabudową dolną. A w projekcie jest jeszcze przewidziany cokół pod meblami i cokół jest cofnięty o pięć centymetrów, czyli pięć centymetrów tej podłogi widać. I ktoś teraz powie, że ja to powinienem wyłapać. No ja nie powinienem tego wyłapać, bo to jest projekt. Jeszcze dzwoniłem do projektantki i się pytałem, mówię, przecież tą zabudowę przestawiałem w stronę salonu, bo meble kuchenne wystawały poza zabudowę. Ja mówię, no to ma być w licu, czy ma nie być w licu z meblami yy, kuchennymi? Meble kuchenne stolarz mógłby dorobić na każdy wymiar, jaki się chce. Ale nie o to chodzi, bo nawet jakbym ja to zrobił węższe, to i tak bym zrobił to w licu z podłogą. Czyli ten problem nadal powstaje. To górna zabudowa powinna być tak jak jest, a dolne płytki powinny być cofnięte o pięć centymetrów. Wtedy by wszystko grało, bo tu stawają, stają meble, zasłaniają nam, tu staje mebel, zasłania nam to i, że tak powiem, ta podłoga jest pięć centymetrów głębiej, czyli poniekąd by wchodziła, poniekąd by wchodziła w kuchnię pięć centymetrów podłoga drewniana, ale po zabudowach tych obu, z obu stron wyglądałoby to pięknie. A tak jest kiszka. I co? No i nic. Ja nie mam nic sobie do zarzucenia. Ja mam sobie tylko tyle do zarzucenia, że ja tego nie wyłapałem przy kładzeniu podłogi, bo kurczę, jeszcze rozmawiałem z meblarzem i był poruszony temat tego, że ten słupek tu stoi na podłodze drewnianej. On stoi na podłodze drewnianej, dlatego ja cały czas miałem w głowie to, że on stoi na podłodze drewnianej, a przecież mogłem na etapie kładzenia paneli wyciąć te płytki, wyliczyć, dokąd idzie mebel, minąć cokół, wyciąć te płytki nawet o, nie wiem, sześć centymetrów, wyciąć tego zęba i tymi panelami wjechać dalej. I by była sprawa załatwiona. <clears throat> Tylko tak jak mówię, no to za projektantka, za projektanta mam myśleć, mam wszystko przewidzieć i tak dużo rzeczy poprawiłem po projektantce. Nie dość, że poprawiłem, to i wyłapałem błędów projektowych. No tego nie wyłapałem, niestety nie wszystko się zawsze uda, ale jest już rozwiązanie, które może pozwoli na wyjście z tej sytuacji. <clears throat> Ale babol jest. Babol jest, czyli na, na, na przyszłość już będę wiedział, człowiek się uczy całe życie, już na przyszłość będę wiedział, że jak jest górą licowany mebel z jakimś sufitem, z jakimś zabudową, to wiadomo, że płytki dolne muszą być cofnięte w tym miejscu. Jeżeli idzie cokół, nawet jak nie idzie cokół, to cofnąć o pół centymetra, żeby mebel stanął tak na pół na pół. Tyle w temacie. Nie wiem, czy to było marudzenie, czy to było po prostu mówienie. Może się to komuś przyda i może niektórzy z Was wyłapią taki błąd albo pomyślą, jak będą robić takie zabudowy tego typu, że meble gdzieś stoją w licu, sufit gdzieś z podłogą i gdzieś jest nacięcie i łączone są dwie podłogi, że Wam się lampka zapali, że trzeba to przemyśleć dwa razy i trzy razy spojrzeć na projekt. Tyle. Zwijam się, robię rząd, spadam stąd.